Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego filmiku tutaj z ogródka. Dziś zajmiemy się truskaweczkami. Mamy już trochę późniejszą porę, więc ja to robiłem wcześniej, ale nagram Wam to teraz. Powiem Wam o tym, co trzeba zrobić po zimie z truskawkami. U mnie tu widzicie moją plantację, którą ratuję, ale ogólnie będziemy mówić o tym, co trzeba zrobić z tymi truskaweczkami. U mnie tutaj dosyć słabo rosną, więc jeszcze może nie zabrały, może dlatego, że nie ma deszczu, nie ma wody, tak ciężko rosną. Ja ich w sumie tutaj nie podlewam, więc, więc są bardzo, bardzo słabe, ale pierwszym zabiegiem, co musimy zrobić, to musimy popatrzeć, jak wyglądają po zimie nasze truskawki. U mnie, jak już mówię, jest troszkę późniejsza pora, więc truskawki już, są, już mają więcej liści. Robi się to dużo wcześniej, jak jeszcze nie mają tyle liści, więc mm, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie? To idziemy tutaj do tych truskaweczek, zaraz Wam je pokażę. No i tak, jeżeli mamy taką truskaweczkę, jest dosyć fajna, już została tutaj oberwana w większości z tych, możemy tutaj jeszcze, zostało jakieś parę tych pnączy, ale takie listki przyschnięte mm, możemy oberwać, dobrze sobie z sekatorem obciąć, ale jak idzie łatwo, możemy oberwać. E, ta jest już ładna. Jeżeli by takie moje były wszystkie, to by było bardzo, bardzo ładnie, jeśli by takie truskawki były, ale niestety e, to jest jedna na dwadzieścia, taka ładna. Inne wyglądają tak. Tutaj mamy też takie malutkie listeczki i to, jak widzicie, jest trochę ciężko oberwać. O, tutaj należałoby to wyplewić. Niektóre wyglądają tak. Tutaj mamy te suche listki, które trzeba poobrywać. No i te przyschnięte. Taką truskawkę, jeżeli mamy takie, wiadomo, trzeba odchwaścić. Jeżeli nie macie tkaniny, ja akurat tutaj kartonu jeszcze nie rozłożyłem, należałoby podsypać. Zaraz Wam pokażę z drugiej strony. Tutaj ona ma korzonki na górze. Należałoby ją podsypać, bo ona będzie schła. Nic z niej za bardzo nie będzie. Jak jej nie podsypiecie, po prostu ziemię i ją tutaj taki, no teraz nie mam rękawiczki, wiecie, i to się tak źle. Taki sobie kopczyk dookoła, taki większy kopczyk zrobić, żeby jak deszcz padał czy podlewał, żeby tego nie spłukał. Nie? Z takiego czegoś, jak widzicie, już przyschnięta z tego, raczej nic nie będzie. Można po prostu wyrzucić.
Tutaj mamy te korzonki. Widzicie, jak rwiecie tak, to ciężko i możecie uszkodzić trochę truskawkę. Więc lepiej jest użyć sobie sekatorka, jak macie sekatorek. E, tutaj już mam w tych truskawkach e, te zabiegi e, zrobione. Tak, z większości widzicie, wszystko jest w kartonie. Mm, bardzo truskawek nie widać, nie? Bo są, są bardzo malutkie. Przyjdziemy, pokażę wam troszkę. Zobaczcie, no tutaj truskawka, tutaj coś tam, coś tam puszczają, tutaj więcej chwastów, tutaj truskawka. No będę te chwasty plewił za chwilę, ale jeszcze zostawię niech te truskawki trochę. Tutaj widzicie, ona była oberwana z tych suchych, a zaś tu pełno tych suchych, po prostu nie wiem. Ona chyba przysychają z braku wody, sucho, korzonki lekko na górze. No, podźwigało twardo do góry, podźwigało, no z tym, z tym w sumie jasne nic nie zrobię. Nie bardzo coś z tym mogę zrobić. Tutaj już sucha w ogóle truskawka. Tutaj też już następna sucha. Więc tak mówię, to jest plantacja do ratowania. Co teraz? Przejdziemy tutaj do tych ładnych. Co należałoby następne z tym zrobić, jeżeli mamy już to wyplewione, tam jeżeli no, macie wyściółkowane, czy tam nie macie wyściółkowane, jak tam kto woli. Co by o, e, trzeba było z tym zrobić? Jeżeli robicie to hmm, w marzec, no gdzieś tak w marcu myślę, i nie ma już przymrozków, nie ma takich przymrozków, hmm, możecie sypać nawozem. Jeżeli są przymrozki jeszcze w marcu, cały czas macie jakieś minusowe temperatury w nocy, powstrzymajcie się troszkę, choćby do początku kwietnia, albo yy, w połowie marca, tak jak, yy, żeby nie było przymrozków, bo tutaj są ładne już młode zielone listki. No truskawka niby jest mrozoodporna, ale jak ona nabierze wody, te młode listki, to to zmrozi, to zmrozi, zmrozi ich trochę i one takie się zrobią, takie nieładne. Ja stosuję pod truskawki i w sumie pod warzywa. Tutaj mam oto taki nawóz. Taki nawóz ogólnie organiczny, sto procent do warzyw. No, teraz lepiej widać. Do warzyw i rozsad. Ja powiem tak, ja gosuję i pod borówki, i pod warzywa, pod owoce, pod truskawki, pod wszystko. Dlaczego jeden gatunek nawozu stosuję pod wszystko naturalnego? W linku macie filmik, gdzie wyjaśniam dlaczego taki nawóz. Akurat mówię o nawozie z tej firmy, takim. Tutaj mamy gdzieś ładnie pokazany skład. O, tutaj macie skład tego nawozu.
Tak, przechowywanie, coś tam. Tutaj macie wszystkie te wypisane. O, będzie lepiej widać. Warzywa owocujące, dobre, wszystkie te rośliny. No to praktycznie wszystko wypisane, więc nie ma znaczenia, do czego to no, mm, użyjecie. I najważniejsze, działa do trzech miesięcy. Widzicie, że to nie jest nawóz na parę tygodni, tylko na trzy miesiące, więc raz go zastosujecie i trzy miesiące się nawozi. Można go spokojnie więcej sypnąć. Ja tego nawozu właśnie używam, sypię. A dlaczego pod wszystko odsyłam do linku, do filmiku, tam sobie zobaczcie i będziecie wiedzieć, dlaczego jeden rodzaj nawozu naturalnego takiego akurat sypię pod wszystko. No i dobra, już to słonko troszkę <laughs> zaszło, już tak nie, nie ślepi po oczach. Co do tych truskaweczek jeszcze. Truskawki możecie, tam ich widać, możecie uprawiać normalnie tak na grządkach, na podwyższonych grządkach, spokojnie w donicach. W donicach, na balkonach, gdzie tam chcecie. Możecie także kupić truskawki zwisające, które sadzicie do donic. Najlepiej sobie je powiesić, nie, powiesić gdzieś i one fajnie w dół zwisają. Takich zwisających nie opłaca się sadzić, tak jak ja tutaj mam takie grządki i na takie grządki sadzić zwisających, bo one pójdą po ziemi i będą całe, no się wam plątały po ziemi, więc zwisające tylko do donic. Co macie jeszcze? Macie jeszcze do wyboru mnóstwo odmian truskawek, więc polecam sadzić sobie różne odmiany. Popatrzyć na termin owocowania i, i sadzić sobie wczesne, średnie i tam na przykład późniejsze. Coś takiego. Można ich mieszać, że tak wiecie, na przemian, albo po prostu zrobić sobie rzędy z takich truskawek, z takich, z takich i to wtedy będziecie mieć. Szybko wam będą owocować i dłużej będą owocować, nie? Bo nie będzie wszystko jeden wysyp naraz, tylko będzie to tak po, po kolei się będą owocować. Można też e, znaleźć truskawki takie całoroczne. Te truskawki mają to do siebie, że owocują aż do przymrozków, ale tak można powiedzieć z jednej, z jednej sadzonki takiego, jak sobie w donicy posadzicie na zwisa, będziecie mieć tak po dwie, trzy truskawki, nie bardzo więcej, a przez cały rok, cały rok, tak? Nie nazbieracie, że pójdziecie jeden dzień, nazbieracie kosz, nie, no będziecie mieć po dwie, trzy truskawki, ale cały czas będą dojrzewać powoli takie truskawki. I takie truskawki też sobie możecie mm, sprawić. I tak samo możecie je postawić w grządkach, czy tam na podwyższonych grządkach, czy w donicach. Tak samo sobie je możecie posadzić i tym urozmaicić. Więc y, polecam właśnie stosowanie różnych odmian truskawek. Nie sadzić trzydziestu jeden jednego rodzaju, bo jeżeli tej truskawce się u Was nie spodoba, tej odmianie, może tak być, że jednej odmianie będzie źle, nie, nie spasuje jej ziemia czy coś, będzie u Was źle rosła, a inna za to może fajnie rosnąć. Są też, powiem, truskawki. Teraz nie wiem, czy to była truskawka o smaku poziomki, coś takiego, truskawka, coś takiego, coś pomieszane z truskawką, z poziomką. To ta odmiana jest głównie tylko do jedzenia z krzaczka, tak? Ona po zerwaniu jest taka miękka, więc jak ktoś sobie kupi taką truskawkę i zobaczy, że zerwie ją, rzuci do koszyka, jak będzie później przebierał te truskawki czy mył, ona będzie taka miękka, taka ciapkowata już się robi, no to trafił na tą odmianę. Ja ją kiedyś miałem, starałem się ją mm, usunąć tutaj z moich grządek, nie wiem, czy się wszystko udało, czy nie, ale jest też taka truskawka, ona tylko zerwać z krzaczka, zjeść, do tego to się nadaje, więc jest taka dobra, mięciutka, taka fest, fest błyszcząca jest ta truskawka, taka fajna, ale do zbierania, tak do przechowywania się bardzo nie nadaje. No i co? Co tu więcej Wam powiedzieć o tych truskawkach? Praktycznie wszystko Wam powiedziałem. Maty, nawożenia, dobrze jest podlewać. Jeżeli macie w donicach, wiadomo, podlewać. Ja tutaj grządków takich dużych nie będę podlewał, bo by mi tu za dużo na to wyszło. Wody bym musiał cały czas, bo jak zaczniecie podlewać truskawki, to nie śmicie przestać. Podlewacie cały czas aż do zebrania owoców, bo inaczej truskawka się nauczy, że ma wodę mieć, że jej wodę lajecie, a wy przestaniecie podlewać i ona zacznie wam schnąć. Więc jeżeli zaczynacie podlewać truskawki, podlewacie do końca, do zbiorów owocowania. Później już rzadziej, bo liście i tak muszą obeschnąć, więc to już jest rzadziej, to już, to już nie trzeba, ale e, tak jak zaczniecie podlewać, tak musicie e, podlewać. Nawożenie. Ja nawóz na trzy miesiące, ale w międzyczasie na pewno jakiś nawóz e, do podlewania jeszcze zastosuję. Tamten się nawozi, ale nie zaszkodzi im czegoś dodać, jakiejś gnojowicy z pokrzyw, czy tam z czegoś innego, nie zaszkodzi im nalać, więc nawozu też możecie dać dosyć sporo. No i tak, jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie truskawek, piszcie w komentarzach. A tu z tych truskaweczek myślę, że wszystko wam przekazałem, to co, co w sumie ja wiem, co wiedziałem, co tu u mnie stosuję. O, wyglądają jak truskawki, bo to jest w sumie plantacja do ratowania. Macie o tym filmiki, też wam w opisie napiszę filmiki, jak ratuję tę plantację, co mi z tego wychodzi, czy się mi to uda, czy się nie uda. No i dobra, cześć wam, do następnego odcineczka.